Dobrze, że w naszej szkole mamy takie urządzenie, dlatego nie musimy nosić z domu wody do szkoły i mamy lżejszy plecak.
Pomysł na montaż dystrybutora do wody wyszedł ze strony społeczności szkolnej, ze strony pani dyrektor Doroty Puzio oraz przewodniczącego Rady Rodziców pana Tomasza Sycha. Pomysł nas zachwycił. Nieco więcej czasu zajęła nam jego realizacja. Musieliśmy znaleźć odpowiednie urządzenie, które spełni oczekiwania. Natomiast cieszymy się, że mogliśmy zainstalować je tutaj w budynku szkoły i możemy poprzez to promować po pierwsze zdrowy tryb życia, po drugie spożycie wody naszej łukowskiej kranówki. Dzięki temu, że dzieci w swojej szkole będą miały dostęp do dystrybutora wody, nie będą musiały korzystać z butelek jednorazowych. Mamy nadzieję, że pozwoli to na zmniejszenie ilości odpadów w naszym mieście, zmniejszenie zużycia tego plastiku na co dzień, a także może uleczy ten problem, który dzisiaj się pojawił po wprowadzeniu systemu kaucyjnego, czyli wyeliminuje potrzebę później zwracania tych jednorazowych małych butelek z powrotem do sklepów.
W imieniu całej społeczności szkolnej chciałabym podziękować panu prezesowi firmy Puig za montaż tego poidełka, panu Tomaszowi Sychowi za pomysł i za dążenie do tego, żeby to się zadziało, panu burmistrzowi za to, że, że pozwolił, że umożliwił nam tą, ten montaż.